W dzisiejszej aktualizacji Crypto Klein wracam właśnie z Berlina z konferencji NBX. Zostałem tylko i wyłącznie na jeden dzień, ponieważ nie była ona taka, jak się spodziewałem, więc stwierdziłem, że po prostu wracam, żeby nagrywać również materiały i poświęcić czas dla społeczności. Także mam mały korek przed sobą, mogę Wam pokazać. Tak to wygląda, stoi od 10 minut, dlatego stwierdziłem, że idealnie wykorzystam ten moment, aby nagrać szybkie aktualizacje dla Was. Także pamiętajcie na samym początku, aby zostawić lajka, komentarz, suba i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami. I nie przedłużając, przechodzimy od razu do wykresu. Pewnie pamiętacie, jak w zeszłym tygodniu, w poprzednim materiale mówiłem Wam o potencjalnym tutaj naszym spadku. Poczekajcie, muszę sobie tutaj powiększyć wykres, że byliśmy na poziomie przebicia poprzedniego low na 15 500. Natomiast widzimy, że Bitcoin bardzo ładnie odbił nam się tutaj od tego poziomu. Rysowaliśmy tutaj wspólnie na ostatnim materiale linię, która w pewnym sensie została zrespektowana, czyli Bitcoin gdzieś tutaj wykazał potencjał wzrostowy. I widzimy, że teraz mamy odbicie, więc tutaj mieliśmy ruch, już Wam dokładnie powiem ile, 6%. Jedna moja obserwacja, którą zauważam tutaj od jakiegoś czasu. Popatrzcie sobie sami na świecę. Przejdźmy sobie na świecę 4-godzinowe, żebyśmy mogli to lepiej zobrazować. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że tak naprawdę im niżej jesteśmy, jest to rzecz, która tak naprawdę rzadko się nam nasuwa na tutaj przemyślenia. Natomiast im jesteśmy niżej, na niższych poziomach na Bitcoinie możemy zaobserwować wyższe ruchy procentowe. Zwróćmy uwagę na to, tutaj mieliśmy ruch około 8%. Natomiast gdybyśmy mieli bardzo podobny ruch przy poziomach rzędu 30, 40, 50 tysięcy dolarów, ten ruch wynosiłby dużo mniej, ponieważ procentowo od wyższej kwoty, wiadoma sprawa, inaczej się to przekłada. Także z jednej strony te poziomy niskie do tradowania są dla nas bardzo dobre, ponieważ każdy ruch o poziom 100 dolarów w górę lub w dół przy poziomie 17 tysięcy jest dla nas dużo bardziej wartościowy niż ruch o 100 dolarów przy poziomie 50 tysięcy lub 40 tysięcy. Także to jest bardzo ważna rzecz, więc uważam, że również i teraz w momencie, gdy mamy pomału uspokojenie rynku, możemy rozmawiać o dobrych opcjach tradingowych, ponieważ naprawdę taki ruch na rzędzie na poziomie 6%, gdzie tak naprawdę w przeciągu jednego dnia uważam, że niedługo będziemy mieli bardzo, bardzo, bardzo dużo okazji tradingowych. Także jeżeli jeszcze nie jesteście zarejestrowani na żadnych giełdach, pod moim materiałem znajdziecie linki do giełd, w których możecie być przygotowani, także serdecznie Was tam zapraszam. Natomiast teraz o czym rozmawiamy dalej? Widzimy, że Bitcoin tutaj odreagowuje tak naprawdę, jeżeli przejdziemy sobie na świece jednodniowe, które widzicie w tym oto miejscu, możemy zaobserwować, że mamy tutaj potencjalnie odbicie od poziomu 16 700. Więc pytanie podstawowe, czego możemy się spodziewać? Tak naprawdę wszystko zależy od tego, co w tym momencie Bitcoin nam tutaj wykaże. Wczoraj na Discordzie doszukiwaliśmy się tutaj potencjalnie pod patternu, który się nazywa Falling Wedge. Już Wam go postaram się tutaj nanieść na wykres, natomiast nie jest on jeszcze idealny, jest on bardzo daleki od ideału, bo jeżeli sobie narysujemy tutaj dwie linie trendu, które byśmy mogli szukać, doszukiwać się, widzimy, że nie ma tutaj idealnego połączenia, ale widzimy, że Bitcoin gdzieś tutaj pomału, pomału próbuje sformować jakiś pattern. Także tak jak widać, nie jest to wszystko idealne, jest to tak naprawdę bardzo dalekie od jakiegokolwiek ideału, ale widzimy, że gdzieś tutaj tego typu kanał jest dla nas bardzo istotny do obserwowania. Także ja go tutaj tylko zostawiam, możecie go przenieść na swoje wykresy i tak naprawdę będziemy obserwowali. EMA Ribbon nadal pozostaje bez zmian w trendzie spadkowym na wszelkiego rodzaju timeframe'ach, także w tej kwestii wiele się nie zmieniło. Więc myślę, że to by było na tyle. Taka krótka, krótka aktualizacja z mojej strony. Zrobię dłuższy update również po moich wrażeniach po konferencji NBX w Berlinie, ponieważ chciałem się na kilka rzeczy tutaj Wam, o kilku rzeczach Wam opowiedzieć, także myślę, że w tym tygodniu pojawi się również materiał osobny na ten temat. Także mam nadzieję, że Wam się podobał taki szybki update. Tak naprawdę wiele się nie wydarzyło, ale ważne jest to, żeby były te aktualizacje każdego dnia, ponieważ wiem, że nie wszyscy mają na to czas, nie każdy się również na tym zna, więc takie update'y ode mnie będziecie teraz otrzymywali jeszcze raz po małej, krótkiej, tygodniowej przerwie z zeszłego tygodnia. Także dzięki jeszcze raz, że oglądaliście ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało ten szybki update z trasy. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba i powiadomienie, aby być na bieżąco. I oczywiście przypominam wszystkim o konkursie, w którym raz w tygodniu możecie wygrać 100 USDT na swój portfel giełdowy w celu rozpoczęcia przygody z krypto. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie tych materiałów. Dzięki jeszcze raz i widzimy się w następnych aktualizacjach w dniu jutrzejszym. Pozdrawiam serdecznie.